Dzień dobry, witam bardzo serdecznie na swoim kanale i dzisiaj zapraszam na przegląd katalogu jedenastego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, który wyjątkowo obowiązuje tylko dwa tygodnie, od dwudziestego siódmego lipca do dziewiątego sierpnia. Jest to katalog z wieloma mm, takimi y, okazjami Black Friday, y, więc zapraszam. Pierwsze, pierwsza oferta pięćdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale jeśli wydałeś sześćdziesiąt dziewięć złotych w poprzednim katalogu, w katalogu numer dziesięć, jest to woda, są to właściwie perfumy, tak? Dalej, nie, nie znam tego zapachu, ale różowy pieprz, lawenda i drzewo sandałowe zapowiadają się ciekawie. Rozświetlacz, też dobra cena, dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć na twarz, na ciało i, i, i yy, piękna wskazówka, wymieszać można razem z kremem lub balsamem i subtelny blask możemy uzyskać. I tutaj jeszcze jest taka informacja, że perełki holograficzne, jest to mieszanka trzech holograficznych perłowych pudrów z, z unikalnym efektem zmiany koloru, tworzy cudownie odbijające światło woal. Zapewniają skórze niezwykłą świetlistość, a wielowymiarowe wykończenie zmienia, od, zmienia się od srebrnego do różowo-fioletowego i rozświetla skórę nieodpartym, opalizującym blaskiem. No i z taką pipetką, tak, pipetą. Mam tutaj dalej dwa tusze. Cena dobra, tylko ten wodoodporny taki sobie, ja go nie za bardzo lubię. Natomiast ten Wonderlash X X L to y, dobry tusz, akurat nie mam Wam pokazać, ale mam y, do pokazania y, płyn do, do usuwania wodoodpornego makijażu, makijażu The One. On właśnie bardzo dobrze się sprawdza, trzeba go wstrząsnąć. Bardzo dobrze się sprawdza w usuwaniu wodoodpornego makijażu, gdy inne środki zawodzą. Korektor, podkład, nowość gąbeczka z, do podkładu z węglem drzewnym. Później krem uniwersalny z Tender Care z olejkiem z pestek, truskawek osiem dziewięćdziesiąt dziewięć, czyli dobra cena. I bestseller woda toaletowa Eclafem Weekend mm, oraz krem do ciała, brzoskwinia prowansalska, biała frezja i piżmo. Bardzo lubię ten zapach. Mam y, perfumowany y, krem, bardzo, bardzo go lubię. Jest taki dosyć gęsty, treściwy, dobrze się wchłania i przy tym bardzo ładnie pachnie. Ja uwielbiam, jak kosmetyki ślicznie pachną, więc to jest sama przyjemność, nie dość, że nawilża, to jeszcze ładnie pachnie, a jeśli mamy do tego wodę, Przypominam jeszcze raz, jest to brzoskwinia prowansalska, biała frezja i fiżmo. No to rzeczywiście tworzy to naprawdę wspaniały duet, tym bardziej, że trwałość wody jest przedłużona, bo przy natłuszczonej skórze trwałość wody perfumowanej jest dłuższa. Dalej mamy Possess Men i takie mini spraye, przy tym czym zwracam uwagę, że dla mężczyzn piętnaście mililitrów, dla kobiet osiem mililitrów, a ta sama cena, dziwne. Szczególnie Eclat Style dla mężczyzn polecam. I mamy przeciwstarzeniowy krem Diamond Cellular, który bardzo lubię, czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Oczywiście dla konsultantów jeszcze dwadzieścia procent taniej. Na dole udostępniam link, poprzez który można zarejestrować się do klubu Oriflame i kupować z dwudziestoprocentową zniżką. No i tutaj mamy kremy, kremy w dobrych cenach. Dobre są te kremy Optimals. Szczególnie dobra cena jest tego kremu silnie nawilżającego do skóry odwodnionej, więc polecam. I taka bardzo, bardzo, zobaczcie, piękna maska do spania i dobry, ładny zestaw w woreczku. Ciekawe rozwiązanie. Myślę, że fajnie, warto zwrócić na to uwagę. No te balsamy antycelulitowe, żele do ciała też są w dobrej cenie. Zestaw, czyli Milk Honey krem do ciała, bestseller, taki uniwersalny Kenger Tender Kerek i wydłużający żel, nie żel, tylko tusz do rzęs. dwadzieścia dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Kosmetyczka, ona współgra z, tym, z tą maską i gumeczką do włosów, które są tutaj w taki woreczek zapakowane, bo tu jeszcze nie powiedziałam, że w skład tego zestawu, yy, bo to jest zestaw, tak? Tutaj oni jakoś tak dziwnie napisali, że to jest maska do spania. No i to, i to jest cały zestaw, tak? Też tu podkreślają, że to jest takim jedwabistym materiał zapewniający prawdziwy komfort i odprężenie. I do tego pasuje właśnie ta kosmetyczka. czterdzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, jeśli wydasz sześćdziesiąt dziewięć złotych na produkty z tego katalogu. Bardzo, bardzo lubię te mm, balsamy do ust. piętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Nie dziwię się, że to jest bestseller, bo one ładnie nawilżają usta. Nowość mamy w tym katalogu, czyli takie też w ładnych kolorach, na sucho i na mokro. trzydzieści siedem dziewięćdziesiąt dziewięć takie palety cieni do powiek The One. No jest ten tusz, zalotka, osłona do makijażu. I chcę Wam pokazać tę kredkę do oczu. Ja akurat mam Kolor brązowy trzydzieści sześć pięćset czterdzieści osiem i ona ma taką żelową konsystencję i zobaczcie, jaka jest wyraźna, dosłownie min, troszeczkę dotykamy i ona pięknie maluje linię, więc y, warto zwrócić na nią uwagę i cena jest dobra, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć i przy tym jest bardzo, bardzo też trwała. Brązowy, ale tutaj mamy i niebieski, i kobaltowy, taki szare kolory, więc, więc zwróćcie uwagę na to. Jest przy tym wodoodporna, jest ta kreska, nie ściera się, bogaty kolor, odporna na rozmazywanie, ultra kremowa formuła. Jeszcze poczekamy, zaschnie, zobaczymy i ona w ogóle nie powinna się rozmazywać. I chcę Wam pokazać jeszcze pomadkę. Mam trzy kolory tych pomadek. Bardzo, bardzo lubię tę. I tak, pierwszy kolor to mam numerek czterdzieści jeden osiemset jeden. czterdzieści jeden osiemset jeden to jest ten. I pokazuję Wam kolor w ten sposób. I on za chwilę zastygnie, to tak jak ta kredka, więc kredka jest nie... No już tam musiałam mocno potrzeć, żeby się troszeczkę rozmazała. Później mam yy, numerek czterdzieści jeden osiemset cztery. czterdzieści jeden osiemset cztery to jest to. I pokazuję. Tak. I mam jeszcze jeden numerek. czterdzieści, nie, to nie ten. O, tutaj chcę Wam pokazać z tego pudełeczka, bo one są w pudełeczku tak zapakowane. Tutaj mam czterdzieści jeden osiemset siedem. W ten sposób. Akurat nie wzięłam tutaj ze sobą, ale mam jeszcze ten kolorek. On jest taki jaśniutki, bardzo taki uniwersalny, też ładny. Ten kolorek czterdzieści jeden siedemset dziewięćdziesiąt sześć. Za chwilę jak zastygnie, to Wam pokażę, że się nie rozmazuje. Kredka trochę się rozmazała, ale tutaj chyba za grubo jakoś narysowałam, więc tak się nie rozmazuje, widzicie. I kolejne rzeczy.
Mm, tutaj myślę, że warto zwrócić uwagę na zestaw do konturowania. Mm, róż, ym, błyszczyk i... Znaczy nie, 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 nie błyszczyk. Róż, bronzer i rozświetlacz. W skład tego zestawu wchodzi trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć i puder sypki też. Mm, błyskawicznie utrwalający makijaż, y, tworzący matowe wykończenie. Też bardzo fajny do nagrywania filmów. Super. I kolejne rzeczy, które mamy. Tego, tych tutaj, y, nie znam produktów, więc nie pokazuję. Mm, wodo, y, wydłużający tusz do rzęs, to warto, Giordani Gold, warto zwrócić na ten produkt uwagę. I myślę, że bardzo, bardzo ciekawy to jest mm, podkład odmładzający na bazie serum Giordani Gold z wieloma odcieniami i krem rozświetlający Giordani Gold z, z nawilżającym kwasem hialuronowym, który wspiera elastyczność i naturalną sprężystość skóry. Też takie odcienie, kilka tych odcieni. To to były w katalogu poprzednim te, te nowości. Wyprzedaż, tych, letnia wyprzedaż minus pięćdziesiąt procent tych rzeczy, które w poprzednich katalogach już nie są w katalogu, tylko w, są w katalogach wyprzedażowych. I zobaczcie, piękne okulary Norchen, ponadczasowe oprawki w kolorze różowego złota z polaryzującymi gradientowymi soczewkami. W subtelnym odcieniu brązu, stal nierdzewna, mosiądz, silikon, woreczek z poliestru z pochodzeń, pochodzącego z recyklingu i etui. Tutaj też są jeszcze takie. To, jest, to, to są wszystko okulary Norchen. I zegarki wyprzedaż Norchen ze zniżkami. No, tych zegarków jeszcze nie było. I bestseller yy, kapsułki do twarzy Novage, olej sezamowy w jednej kapsułce, olejek z awokado, olejek z pestek brzoskwini, z perły prerii, z, czarnego, z czarnej porzeczki i z olejek, olejek sojowy. Jest osiemdziesiąt dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć, ale jest dla klubowiczów taka promocja, że przy zakupie dwóch trzeci gratis. No i te Novage.
Pomijamy. Tutaj chcę tylko zwrócić uwagę na ten żel zmniejszający, zmniejszający wypryski czterdzieści jeden dziewięćdziesiąt dziewięć. Gratis dwie próbki przy zakupie oczyszczającego olejku Novage. Olejek Novage trzydzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Jest w promocji ujędrniający krem na dzień Royal Velvet trzydzieści dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, bestseller, szczególnie polecany do cery suchej. No i jest też z pięćdziesiątką dwadzieścia pięć dziewięćdziesiąt dziewięć krem ochronny na dzień z pięćdziesiątką, jeszcze raz powtarzam, bardzo dobry krem i nie zostawia takiej tłustej powłoki, bo ja go mam, używam i bardzo, bardzo mi się sprawdza. Tutaj też takie produkty, zestaw dwadzieścia siedem dziewięćdziesiąt dziewięć Skin, łąty, które się pojawiają w każdym katalogu. Puma, kupić można tę nerkę w cenie czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt, jeśli dziewięć, jeśli kupi się jakiś produkt wellnessów, ten spożywczy. Tylko chcę zaznaczyć, że tej Pumy już nie ma, bo ja dzisiaj składam zamówienie i już jej nie było, tymczasowo wyprzedana. No i zestaw czterdzieści dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Też warto zwrócić na niego uwagę. Ta woda to li-, liście fiołka, płatki róży i akord skóry. I chcę jeszcze zwrócić Waszą uwagę na perfumy Giordani Gold Essenza Blossom bestseller sto dziewiętnaście dziewięćdziesiąt. I jest taka oferta, że jeśli kupimy dwie, to ona będzie w, siedem, w cenie około siedemdziesięciu paru złotych. To jest luksusowa, właściwie nie woda, tylko to są perfumy. I tutaj mamy kamel, jaśmin wielkolistny, akord kameli celebratissima i wanilia. To jest piękny, piękny zapach. Może ja esenzę wolę, ale mm, to jest też taki bardzo luksusowy zapach, piękny, więc zwróćcie na niego uwagę. Ta, to jest pokryte takim różowym złotem, znaczy mm, jedynie ta powłoka. No to może nie jest aż takie istotne, ale zapach warty, warty uwagi. I tutaj jeszcze promocję. Dalej obowiązuje promocja na O Sweet dwie, to jedna w cenie, dla klubowiczów jedna w cenie dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. Mamy tutaj jeszcze takie dla mężczyzn produkty, gratis kremy przy zakupie Clanuit dla mężczyzn czy dla kobiet, to te kremy do rąk gratis. A tutaj nie do rąk, to jest balsam po goleniu, a tutaj jest perfumowany krem do rąk.
Takie ceny. Lakier dziewiętnaście dziewięćdziesiąt dziewięć, przeciwłupieżowy szampon czternaście dziewięćdziesiąt dziewięć. I chcę jeszcze zwrócić Waszą uwagę, a tego nie ma nadal, intensywnie nawilżającej maski do stóp. Dzisiaj składam zamówienie, to tego nie ma. I tutaj myślę, że na te maski jeszcze warto zwrócić uwagę, szczególnie w okres wakacyjny trzy dziewięćdziesiąt dziewięć to też warto. Tej nie było, bo składam dzisiaj zamówienie, to tej maski nie było. I myślę, że ten krem to jest duży krem do stóp, sto pięćdziesiąt mililitrów, dziewięć dziewięćdziesiąt dziewięć. Bardzo, bardzo dobry krem, bogaty, z naturalnym woskiem pszczelim i olejkiem migdałowym. Wygładza, odżywia stopy. Glacier dwadzieścia cztery dziewięćdziesiąt dziewięć. W pierwszym katalogu taka woda, w drugim katalogu taki zestaw dwóch produktów. Ja akurat mam może inny taki zapach, ale bo tutaj mamy zapach yy, pomarańczy, z kwiatem pomarańczy, tak? Tutaj mój jest troszeczkę inny, ale luksusowe, piękne opakowanie chciałam Wam pokazać, że warto na to zwrócić uwagę. No i ostatnia strona to dezodoranty męskie, są duże, Eclat dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc męski jest duży, a y, dla kobiet jest taki mały w tej samej cenie. Nie wiem dlaczego. Dlaczego to tak się dzieje? Nie wiem. Powiedzcie mi, jeśli wiecie. dziesięć dziewięćdziesiąt dziewięć, więc y, tak to wygląda. Myślę, że dużo jest ciekawych ofert i warto, warto się tym zainteresować. Jeszcze pokażę Wam, że się nie rozmazuje pomadka. Naprawdę ja mocno pocieram. To troszeczkę, ale mówię Wam, że bardzo, bardzo długo trzyma się na ustach i nic się z nią nie dzieje, chyba że jemy. Jak zje, jak jemy, no to wiadomo, że trzeba poprawić. Ale też, też długo no nie zostawia śladów, czy coś pijemy, to naprawdę minimalne te ślady są takie, wiecie, że praktycznie niedostrzegalne. Zachęcam do komentowania, co, za, co zamierzacie zamówić w katalogu. Odzywajcie się. Na dole udostępniam link, poprzez który można zarejestrować się do klubu Oriflame i do następnego razu. Cześć!